Tomasz Stala, to jedynka.
Tak, w Częstochowie.
W Częstochowie. Ma wydawnictwo.
Ma.
Wydał, yy, wydaje książki między innymi takie.
Ponad dwieście książek wydał.
Tak, ale między innymi również taką z cytatami z Adolfa Hitlera.
Tak jest.
Yy, uważa pan, że to w porządku kandydat?
No myślę, że to jest książka bardzo ciekawa. Ja w ogóle polecam zapoznanie się z nią każdemu, bo ona pokazuje, że Hitler miał niezwykle podobne poglądy jak współczesna lewica. Yy, tak, w, w kwestiach ekologicznych, w kwestiach ustroju społecznego, w kwestiach budowania polityk publicznych. To jest książka absolutnie krytyczna. Jeżeli ktoś z mediów przypisuje, że to jest książka, która tam coś...
Jest tam aparat krytyczny w tej książce? Widział ją pan?
Ja tej książki nie czytałem, natomiast opieram się na tym, co wiem od autora, że ona jest opatrzona wstępem krytycznym i generalnie to jest książka wymierzona w lewicę. I to nie jest jedyna taka książka na rynku. Jest wiele książek, które pokazują, że jest bardzo wiele analogii pomiędzy narodowym socjalizmem a programem współczesnej lewicy. One są po prostu dosyć do siebie podobne.
A widział pan koszulki? A widział pan koszulki, które sprzedaje w swoim wydawnictwie pan Tomasz Stala?
Pewnie jedne widziałem, inne nie. Nie wiem, jaką pan ma na myśli w tej chwili.
No na przykład koszulkę, w której y, mam małe dziecko i jest napis antysemityzm wyssany z, małym, z mlekiem matki.
No to myślę, że to jest kpina po prostu z oskarżeń Polaków o antysemityzm. I myślę, że wszyscy mamy dość już tych oskarżeń.
Y, du- dużo jest takich kontrowersyjnych osób na listach Konfederacji. To wam na tym zależy?
Konfederacja to nie są ciepłe kluski ani rurki z kremem. To jest partia, która ma zamiar ten system polityczny zmienić.
A co pan, a co pan nazywa, nie, nie, bo to jest ciekawe, bo pan nazywa,
I, yy, i my nie mamy u siebie ludzi śliskich, poprawnych politycznie, tylko mamy ludzi, którzy mają wyraziste poglądy. To jest nasza zaleta, a nie wada.
ale wyraziste poglądy nie zawsze muszą oznaczać jakieś poglądy, które się ocierają o antysemityzm, prawda?
I nie każdemu się muszą podobać. Nie, nie promujemy poglądów antysemickich, natomiast na pewno nie damy sobie narzucić poprawności politycznej.
A homofobiczne?
Wie pan co, dla mnie ten termin to jest termin ze słownika lewicy. Ja uważam, że oni próbują stygmatyzować każdego, kto ma konserwatywne poglądy. W ogóle sam termin fobia, on nawiązuje przecież do jakichś zaburzeń psychologicznych. W sensie psychologicznym nie ma czegoś takiego jak homofobia. W sensie ideologicznym to jest wymysł lewicy na to, żeby stygmatyzować każdego, kto ma konserwatywne poglądy.
Homofobia to jest taki, między innymi taki pogląd, który kwestionuje prawa osób homoseksualnych do, do pełnego funkcjonowania w społeczeństwie. Pan by się pod tym podpisał?
My popieramy, żeby każdy miał pełne prawa funkcjonowania w społeczeństwie.
Ale powiedzmy...
A jeszcze raz podkreślę, że termin, którego pan używa, jest ze słownika lewicy.
Dobrze, ale zastanawiam się, z jakiego słownika są słowa z nowego porządku, tezy konstytucyjne.
Podobnie jak na przykład termin islamofobia, prawda? Żebyśmy nie mogli polemizować z niektórymi pomysłami szariatu.